Serdecznie witam, moi drodzy, w kolejnym odcinku Mafii edycji ostatecznej. Moi drodzy, już chyba dzisiaj w piątek szósty odcinek nagrywam, goddammit, teraz wieczorem trzeci. Więc idziemy z Paulin do stacji obsługi pojazdu. Tu znowu drastycznie zakończyłem misję, ale myślę, że mi się wybaczycie. No i uraczycie łapeczką w górę, tak jak mówię, 25 odcinków, dwa odcinki dziennie będą. Także lecimy, bo już Pauli troszkę się oddalił. Poznaliśmy, moi drodzy, Sarę, jesteśmy już z nią w związku, niedługo ślub zapewne. Obroniliśmy ją, jesteśmy już po takim mocnym wyścigu.
Think wrong thinking that one up.
Nah, this plane gets used a lot.
Nikogo nie ma w ogóle w tym mieście, takie podejrzane trochę, elo. A, i to są ci goście, idziemy ich sprać po prostu, innymi słowy. We dwójkę, i to tak samo było w podstawce. Otwórz kołupniakiem.
Telling you, nicest ass I've ever seen in my life. <laughs> Yo, yo.
Oh, Billy, it's the guy from the other night.
To są ci sami goście.
We gotta go.
Dobra. Włączyłem kamerkę w dobrym momencie, elo. A czekaj, bo muszę sobie przypomnieć, to jest inaczej walka wygląda. Znowu tym kół nawalamy. Egzekucja, grubasie. <laughs> Hahaha, jeszcze kopniak na końcu. Dobra, znowu lewy przycisk myszy szedł. Wow, wow, ciul, ciul, bęgi, a ten kolega jego czeka. Taki kochany kolega, taki kochany kolega. Zamiast bronić go, to sobie stoi i patrzy. I tak samo skończył. Patrz, nawet tak samo leżą ze sobą. Nie, już nie mogę dokończyć, szkoda. Zamień na nóż, wiesz co? Po pałce chyba będzie, bo lepszy zasięg mam. To już swoją drogą. Ty, na pistolety teraz? Halo. Ej, ja nie mogę przejść. Serio, ja muszę tędy? Ty, ja nie mogę przejść tędy. Halo.
You think I need telling?
A, mogę przejść.
I go north, you go south. I go up.
Wystarczy, że to mi wciśnie spację. <laughs> A my sobie tędy przejdziemy. Po co się męczyć? Pauli, ja w sobie przejdę tędy i gościa tutaj obskoczę. Tu gdzieś jakiś filmik oglądałem właśnie na ten temat. O właśnie. Patrzcie, mamy beczułki. Patrzcie, co tu się... Aj, czekajcie, trochę z czułością myszki muszę popracować, bo tutaj jest troszkę inny system strzelania. Patrzcie, jakbym tu strzelił go. Jakby tak stał, bo jest za tą beczką. Czy on już nie żyje po prostu? Dobra, dostał w głowę. Ja pitole, ale te linie wysokiego napięcia jak poszły. Dobra, wciskamy. Ja myślę, że to były siatki z tym. Porażone prądem, nie? Ale no. Dobra, mamy naboje, fajnie. Tu nikogo nie ma. Jaki ty nieśmiertelny!
Jej, podoba mi się to już coraz bardziej, coraz bardziej. Dobra, czy mogę tędy zejść? Tak, mogę zejść. Jeju, jaka skrytka. Jest tu znajdźka jakaś? Nie. Nie, jest chyba. To jest ta gazetka? Nie, nie ma. Dobrze myślałem. Ja pidole, ale co tu się w ogóle odbyło?
Clear a path to Philly, Tom. Get to that punk through all the other punks. Take them down.
Ja chcę jeszcze raz. Strasznie. Nie wiem, to owad był? Ja tam mam wejść! Nie, pistolet, kolcik mnie... Nie, ja tędy nie wejdę. O kurde. O, gościu, współczuję. Jak on wygląda teraz? Jak Freddy Krueger. Seryjnie Freddy Krueger. Oj, Dead by Daylight. Razu się przypomniał. Wow, on ma strzelbę, on ma strzelbę, on ma strzelbę. Czekajcie, czy można z osłonę? O, można za osłonę strzelać. Dobrze, tylko tracimy naboje, bo tu nie ma takiego przycelowania mocnego. Ja bardzo chętnie bym wziął... Nie, nie nakładka. Jest strzelbunia, dobra, to jest podstawka teraz, żebyś mnie... Ona już była do użycia. Mamy apteczkę, zarąbiście, fajnie, cudownie. To co to jest w ogóle do wzięcia? To jest tylko cena. Weźmy sobie apteczkę. Pauli chyba nie potrzebuje. Ale ja jak najbardziej. Kopniakiem dajemy czadu.
Take those guys out! They're serious! Put them in the ground! You starting to regret anything yet, boys? They got back up! Take cover, Tom!
No już nie mam strzelby. Ohoho! Kolego, no żeś mnie podpalił, to teraz już naprawdę jest z tobą, będzie kiepsko. Idziemy tędy tutaj. Dobra, tęgi. Kolejny. O ty! Tu mnie dziabnął, tu mnie dziabnął. No. To strzelanie za osłonę nie zawsze się sprawdza, kurde. No dawaj.
Tommy, look out!
Jak na wojnie. O, fuck.
O fuck, jak ja to zginąłem głupio. Ajajaj. Dobra, ale przyzwyczajamy się, moi drodzy, do trybu walki. Naprawdę, teraz na poważnie. To jest tryb trudny, więc oni troszkę zadają więcej obrażeń. Jest zupełnie inna fizyka. Troszkę, wiecie, no tutaj boty troszkę lepiej grają. Ale nie ma co tłumaczyć, gramy, damy radę. Patrzcie, nie jesteśmy od tego momentu tam dalszego, fajna sprawa. W trybie trudnym to mogliby tak zrobić w grze, że
What, you thought we wouldn't track you down?
ja to zamienię sobie.
Got a hit! Take cover, come in!
Kurde, tracę energię teraz, a jeszcze nie mam naboi za dużo. Ej, czemu w głowę nie trafiłem za pierwszym razem? To jest ciekawe. Ej, wiecie co? Martwi mnie jeden moment. Ohohoho! Dobra, poleciał za jednym razem. Teraz musimy sobie, wiecie co zrobić? Naboje. Nie, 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 nie ciało. Dobrze. Naboje zebraliśmy z automatu. A to co to jest w ogóle? O! Zebrano 3 na 22, w ogóle ile tego trzeba zebrać?
Tommy, look out!
Ej, co jest? Jaki gościu, mocarz w ogóle. Czemu ja nie mogłem strzelać w ogóle? Jakieś takie było... Oj, powiem wam szczerze, ten tryb strzelania trochę jest taki dziwny. W ogóle myszką chcę poruszyć, nie? I nie mogłem tego zrobić. To już swoją drogą. Dobra, pytanie, czy tutaj coś nie wychodzi na zewnątrz? Nie. Dobra, jest okej. Ale ja nie mam w ogóle energii. To trochę mi się nie podoba.
Johnny, get down! Oh, get us out of here!
Ale uciekają, uciekają.
Shit, we gotta get to a car, Tom! Scram!
Jakąś... Okej, czyli mamy gonić.
Come on, we can't lose them!
Fajnie, przejażdżka. Tylko że teraz najgorsze jest co? Mamy symulację włączoną, muszę uważać, to totalnie. Jeszcze w deszczu jesteśmy. O, shit. Dobra. O! Tutaj w ogóle jest taka piosenka też.
Go careful, Tom. The road's a river.
Chinatown. Piosenka o niej.
Don't worry, I got this.
W tej dzielnicy. Nie chcę w to wjeżdżać. O, jak złośliwość przedmiotów martwych umie działać. Patrz ta.
You ever see guys piss their pants this quick? If you look through the Rain, you can see it dripping out the back of their car.
<laughs> Co to za porównanie go? Pauli. Dobra, dogonimy go czy nie? Skoro wygraliśmy wyścig, to musimy. Ale ten samochód jest taki, kurde, mało zwrotny. Tragedia. Ja wolę sportowe. Ja to jestem urodzony sportowiec, panie. O! Dobra, panowie, będziecie musieli rusztowanie jeszcze raz założyć.
Come on, come on, we can't let them get away.
Przepraszam, co złego to nie ja. Nie! No serio? Na pewno nie chcę pozwolić, tylko oni uciekają za szybko, bo ten wóz jest cholernie ciężki do prowadzenia. No patrzcie, no w ogóle jak nim skręca ciężko. O! Też nie przeszkadzał tyle. Goddammit, jeszcze mnie głowa coś zaczyna swędzieć.
Come on, come on, we can't let them get away.
Ty, no oni mi wyjadą zaraz z miasta i będzie problem o tyle.
These guys are gonna regret they ever set eyes on Sarah, huh?
Nie no serio, ciężko jest, ciężko dogonić. A nie mam ogranicznika włączonego. No jeszcze będziesz tam długo skręcał. Serio? Serio w to wjechałem? Bez sens. Jak oni teraz mi strzelą?
Dumb son of a bitch just wrecked himself. Well, they're not walking away from that.
Zrozbił się! Czyli to o to chodziło.
Go on and pop him, Tom.
Co? A, dobra, bo podobny był do Luca Bertone, ale dobra.
No. No, no, wait. Please. Please, I don't want to fucking die, man.
Christ, Tom. You can't feel sorry for these animals. Guy like this would plug you if you give him the chance. You gotta pull the trigger without thinking. Guess I'm out. This one's finished too. <sighs> Oh, Christ, Tom.
<laughs> Jak się kurde nie może się ruszyć aż z takiego szoku jest.
Snap out of it. You remember what those guys wanted to do to Sarah?
Yeah. Just,
Hey, let's get out of here before the bulls show up, huh?
Chciał zemsty, no ale nie podejrzewam, że tak będzie wyglądała. Brutalnie. Ale przynajmniej spokój będą mieli. Burza nad Chinatown. O Boże, Kyrie eleison, co tu się w ogóle odbywa? No smutne, acz prawdziwe. Jeszcze nie włączam kamerki, bo nie wiem, czy będzie scenka. No właśnie, miałem rację.
Simple straight.
E?
Oh.
Chyba przegrali w karty.
I can't afford this life no more.
Just getting lucky. I'll give you a chance to win your money back.
You want in, boss?
We have business to discuss, Paulie.
We're in it now, boys.
One of our associates at the coroner's office sent this over. Corpse's name is Giolotti.
You recognize him?
Sure. That's one of the punks we ran out of the neighborhood.
Now he got the bullet in the back of his head?
Yeah, we capped him.
Well, the cops ought to thank us. We did him a favor. The guy was a rapist, boss.
Yeah? Well, he was also a city councilor's son. You want to drive a politician into Morello's arms?
Uhuhu.
There's no better way than killing off his family.
Oh, Christ.
It gets worse. You left another guy in the wreck?
Yeah, but he was dead when we got there.
You gonna tell me he was the president's nephew or something?
I żyje jeszcze.
Two in the head, Paulie. If you're gonna do a job, do it right.
Żyje!
He made it?
Yes. He spent the week in St. Mary's, but he pulled through.
Nie wierzę, przecież strzeli mu...
Can he point a finger at either of you?
I don't know.
Nie strzelał mu w łeb.
Maybe.
Okay.
A nie miał pestek.
Look, we're gonna kill two birds with one blast. Galati's funeral's today at St. Michael's. Sam, you're gonna attend. Sit in the back and try to spot the lucky bastard.
How will I recognize him?
He'll be the one who just crawled away from a car wreck.
His arm is broken. Look for a sling.
Sam's gonna need a little distraction if he's gonna clean up your mess.
You sending Tommy to dip his wick?
It's a brothel?
A gentleman's club, just down the street from St. Michael's. The Don has invested a lot of money in it over the years.
So, me and Sam.
Regardless, the owner has suddenly decided to do business with Morello instead of us.
You want me to go remind him of his obligations?
Yes. Then blow the place up.
What?
Morello wants to take businesses away from us? He'll inherit craters.
Look, Tom, we can't send Paulie and Sam since all the ladies know them already. They'd never make it through the front door. But you can walk right in.
<laughs> Znają go, co?
Okay.
Znają ich.
What about the manager?
Take care of him wherever you find him. If any of the horse see it, well, it'll be a warning. Once he's out of the way, head to his office on the top floor. Grab any documents and money you find there and place the explosives.
Vincenzo will see that you have what you need.
And you think the blast will be big enough to give me cover?
Yeah, but be smart. Only take a shot if you know you won't get made.
Tommy, one more thing. One of the girls is passing Morello information about our operations. Before you blow the place, you'll need to take care of her too.
Że nie, to będzie ten przecież budynek, już wiem, o co chodzi.
You want Tommy to kill a twist? Come on, Frank.
It's just bad luck this falls to Tom. But we gotta protect the family.
Her name is Michelle. She's usually working one of the upper rooms. Her photo is in the folder.
You boys clear on everything?
Dobra, ale o który obiad?
Yeah.
Tom.
I got it, boss.
Then get it done.
Ja pidole, powiem wam szczerze, oj, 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 to będzie się działo w tej misji, ona będzie jedną z najdłuższych.
Let's go.
Tak mi się wydaje, przynajmniej jak pamiętam dobrze.
Go see Vinny. I'll meet you here.
Idziemy do Vincenta znowu. O, i bombkę weźmiemy, ale będzie się działo. W ogóle fajna furora to robią te beczki z benzyną, że można coś strzelić i elo.
Heard you in the market for something that goes boom.
Gościu już wie, o co chodzi. <laughs> O, dobra, to wszystko, elo, dzięki.
Give those girls a squeeze from Uncle Vin, huh?
A w ogóle żadnej broni nie musimy brać?
Not today.
We have to talk. Get in.
Okej.
Don't go anyplace yet. Gotta hear me out on this. It's about the girl.
Michelle?
Right.
Nie mogę prowadzić.
You don't have to rub her out. Just make her disappear.
You know her?
Yeah. I've been with her a few times. She's a good egg, Tom. Just maybe not so bright. She doesn't deserve to get plugged just 'cause she likes listening to me talk.
You think she'll leave town?
When she understands what'll happen otherwise, yeah, she'll leave. Here's 100.
A, czyli to względy uczuciowe.
Give it to her. And make sure she gets far away.
Okay, Sam. I'll see what I can do.
Tu nie będzie musiał jej zabijać.
That's all I'm asking. Let's go.
Ale właśnie zauważyłem o nim, że on tak trochę jakoś się zdrygnął, że usłyszał, że trzeba ją zabić.
No longer in control of the situation. Infantry troops then entered several of the demonstrators' encampments,
Michelle.
Faktycznie.
She's the one from the racetrack, right?
firing tear gas and burning shelters.
Tom, that was the last time we're ever going to talk about her.
The operation, led by General MacArthur,
Ever. I told you what I had
O, teraz inaczej
has been
to ask, and you listened.
się prowadzi takim samochodem.
condemned from some quarters as heavy-handed.
Gotta leave it there.
Okay.
Others have pointed to radical elements within the Bonus Army as the reason for which they were dealt with swiftly and decisively.
Keep your head when you get into the hotel. Find your mark and don't act suspicious.
There has, as yet, been no comment from the White House or the Army.
The manager thinks he's untouchable. You can probably walk right up to him.
Here concludes our special report.
Anything else I should...
O!
Wow.
Jak jedziesz?
You dressed like this in your old job.
Anything else I should know?
Nah, just don't take all day. Pilates died young, so there can't be much to say about it.
No zarąbisty sportowy samochodzik, słuchajcie, no takie coś to ja rozumiem.
The bomb goes off, I'll do my thing.
Got it.
Ale fajne widoki. Doki mamy tam.
What kind of world is it that when you screw up, you get sent to a cat house?
Jezu, to miasto żyje po prostu, żyje. Wszystko widać tutaj.
Well, I have to clean up your mess at a funeral.
Wszystko jest tu. Totalnie.
You see the justice in that?
I see a job I gotta do.
Such a professional. Just try to finish the job this time, huh?
<laughs>
First time I've been to a church in a while.
Ulice. Fajna grafika, naprawdę jest optymalizowana ta gra.
I'm gonna guess they're still singing the same songs.
Może jeszcze nie jest tak perfekto.
Last time I went, it was. Same songs I always heard as a kid.
Yeah, you're not the religious type.
I Petrom. To nie jest most zwodzony?
It's the funerals, Tom. That's all it ever is.
Nie, nic nie płynie, więc...
All that anyone ever wants to do is point guns at the family and shoot.
Nie, to nie jest most. Tak, jest most zwodzony. To tutaj przyjechaliśmy raz.
Came point there were so many funerals, I just stopped going to most of them.
Chyba w pierwszej misji.
They're all boring as hell.
Żeby tamtych ciućków zgubić.
That's a shame, seeing as you're always dressed for the occasion.
Great gag, Tom.
Ale nie mogę przeczytać wszystkiego.
Write that one down.
Thanks. I'll do that.
Zazdroszczę wam.
Police are on to us.
Uderzysz mnie? Tak, serio? No ja już się ruszyłem.
Pursue and arrest. Bring him in.
Nie, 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 ja nie chciałbym. Nie chcę, nie! Bo ja do miejsca wezmę, to znowu będzie koniec misji.
Get these flatfoot bastards off our ass!
Yeah, the suspect's been lost downtown.
Thanks. I'll do that.
Dobra, pojedziemy sobie tędy. Tylko że oni jeszcze mogą mnie złapać, bo mają jeszcze mnie ten...
Now, weddings. Weddings are less boring.
O mnie zawiadomionko.
I'd go to one of them. You working on that?
Znowu ten co babci kiedyś
I guess so.
Good, because I've given up waiting on Polly.
podwoziłem tędy. No.
Guy couldn't get a broad to stick to him if they went swimming through glue.
Ah, he'll find someone.
Nie w tą stronę, goddammit.
Tom, if his own mother has given up hope, then
Dobra. Załapię? Nie. What? What? Przecież już mnie nie goniła! Halo! Jakie to głupie! Jakie to głupie! Widzimy się za chwilę.
I'll give the family your condolences.
Good luck.
You too.
Dobra, dojechaliśmy, kochani. No i teraz do tego hotelu Corleone, tak? Mamy dojechać. Mam ogranicznik prędkości, bo przy tym, powiem wam szczerze, symulacyjno oni nawet za jakieś drobne wykroczenia już zaczynają gonić. No i do miejsca docelowego nie możemy dojechać. Czy ja nie musiałem, mogłem tamtędy jechać, a nie na obkrętkę. Super, dzięki GPS-ie. Nawet tam wtedy się mylił. No w sumie, jakby nie patrząc, to w tamtych czasach mógłby się bardziej mylić, bo to były starsze czasy.
Nie, nieważne. Pomijając fakt, że ich nie było. Ale muzyczka, moi drodzy, w tle ładna, więc wypijcie herbatkę, zjedźcie śniadanko. O ile, a nie, to 14 godzina, więc obiad. I wsłuchajcie się w to, co leci. Moi drodzy, to są hity. To są mocne hity. A? Chciałem wykręcić, gdyby nie ten przygłup, ale już mniejsza o to. Mam tak normalnie wejść, tak? Nic się nie stanie. Ale to, moi drodzy, już chyba po tym odcinku, bo misja będzie długa. Przeczuwam, że będzie bardzo długa, 25 minut. Myślę, że się nie obrazicie. Taki wstęp przed misją, cisza przed burzą. Także dzięki za oglądanie i zostawcie łapeczkę w górę, suba również. Wbijcie na mojego Discorda, wszystko macie w opisie pod <laughs> odcinkiem. Dużo streamowałem. Trzymajcie się, moi